Dzień dobry, dzień dobry, kochani, witajcie. Dzisiaj środa, połowa miesiąca, tak? piętnasty, tak, piętnasty dzisiaj. piętnastego maj dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ja już się tutaj rozpakowuję z naszymi karciochami. Dzisiaj tarocik dla każdego znaku zodiaku. Ostatnio było um, dwa razy z rzędu ogólne czytanie. Dzisiaj będzie dla każdego znaku zodiaku. Opiekuńcze karty, jeśli chodzi o nasze, naszą kartę. Op, przetasujemy sobie. I pamiętajcie, kochani, warto też odsłuchać swój ascendent, Wenus, Księżyc, tak? Bo jest to czytanie dla nas ogólne, to nie jest taki horoskop dla jednej osoby. Jeżeli ktoś chce taki horoskop, to go chętnie zrobię, nawet na każdy dzień tygodnia. Do wyboru karta pierwsza, druga, trzecia. Wy sobie, skarby, dzisiaj wybieracie kartę. Pierwsza, druga, trzecia. Mam nadzieję, że, że nie za bardzo widać. O, jeden, dwa, trzy. A dla wszystkich osób, które dzisiaj, piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego obchodzą imieniny, urodziny. Nie wiem, kochani, co tam w kalendarzu piszczy, bo nie mam go teraz tutaj pod rączką. Chciałabym Wam dać tą oto piękną kartę, która wraz z życzeniami płynie do Was. No proszę, miłość. <laughs> Kochani, wszystkiego najlepszego. Dużo, dużo zdrowia, dużo szczęścia, miłości, spełnienia marzeń. Żeby Was dzisiaj nikt nie denerwował, żeby dzisiaj wszystkie osoby właśnie z miłością przychodziły do Was. Wybieraj drogę miłości. Pozwól, by Twoja miłość stała się potężną siłą wiodącą ku lepszemu. I tego Wam z całego serduszka, kochani, życzę. No, miłość. Pewnie, że tak. Kto tam wybrał sobie jedynkę, dwójkę, trójkę? Mówcie tutaj. Napiszcie w komentarzu. Oczywiście na początek, kochani, co robimy? Lajka zostawiamy, tak? W ramach wymiany energii. Ja dla Was tutaj karciochy, a Wy odwdzięczacie się lajkiem, komentarzem. Możecie też kwiatuszek zostawić. Kto jest tutaj pierwszy raz bądź drugi, to kochani, zachęcam do subskrypcji kanału. Wtedy każdy jeden film do Was trafi. Jeżeli ktoś przegapił czytanie <laughs> majowe, to jest, kochani, wejdźcie sobie na playlistę, bo, bo jest. Karciochy mamy przetasowane. No to, kochani, zaczniemy od jedyneczki. Jeśli wybraliście kartę pierwszą, odmłodzenie, o proszę. Sen jest dobry na wszystko. Odśwież ciało, umysł i duszę.
Za mało śpicie. Tak wychodzi z tej karty, że trzeba troszeczkę odpocząć. Może ktoś nad wodą by odpoczął, co? No, dobrze by było. Dwójeczki. Beztroska. Tutaj też ktoś śpi, dzieciaczki śpią. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to twój najwspanialszy nauczyciel. Słuchajcie, wczoraj karta dnia była głupiec. I też wam mówiłam, żebyście się pobawili. A może wy po prostu macie poczuć się tak lekko, tak beztrosko, co? Być jak dziecko, pobawić się z własnym wewnętrznym dzieckiem. No, no. Osoby, które wybrały trzecią kartę, ja też. Szacunek dla samego siebie. Szanuj samego siebie, bo sam najlepiej osądzisz, co jest właściwe. No pewnie, że tak. Ale piękna jest ta karta. Szczególnie to niebo. No. No to mamy. Mamy to. No, odłożę na bok, żeby nam tu nie myliło się. I kochani, po kolei będziecie, będziecie, mm, będziecie miały tak, znak zodiaku i um, do tego znaku zaraz dociągamy kartę. Proszę uprzejmie. Dla ognistych baranów powiedziałabym, że karty przygotowały dzisiaj królową denarów, czyli typowo ziemską energię. Ja rozumiem tą kartę tak, zejdź na ziemię, bądź stanowczy, ale będę opierała się też, kochani, tym, co, co tutaj autor ma na myśli. Mm. Sprawy z pieniędzmi, finansowe, sprawy materialne domu będą dzisiaj najważniejsze. Tu piszę hojna, praktyczna, pełna wdzięku, czyli to ty możesz być, droga osoba spod znaku baranka, ale i materialistyczna, więc uważaj, bo może to ty jesteś odbierany, odbierana jako materialista. Dbaj o rodzinę, o dom. Postępuj w sposób praktyczny. Kochaj piękno, może odkryjesz w sobie zamiłowanie do sztuki, do piękna. No i dzisiaj, kochani, rozsądek bierze górę. Dzisiaj serduszko niestety odkładamy na bok. Dzień będzie ważny z kobietą. Być może byk, panna, koziorożec dzisiaj będzie nam bardzo, bardzo przydatny. Tak? Dzięki Wam bardzo. Zapraszamy wszystkie osoby z podznaku byka. I dla Was, o, ale macie mocne karty. No kto by to pomyślał, przebudzenie.
Opiekuje się Wami, kochani, Archanioł Chamuel. Proszę bardzo. To jest taki dzień na zastanowienie się. Jeśli nie wiesz, jaką decyzję podjąć, to ten wisielec oznacza przyjrzyj się z drugiej strony, rozejrzyj się. Może zrób sobie przerwę od pracy. Może nie musisz od razu już teraz odpowiadać. Przyjrzyj się. Zrób taki, jak ja to mówię, przegląd. Niektórzy mm, dostaną taki przebłysk. Niektórzy zaakceptują to, że jesteście inni, że jesteście niepowtarzalni i tak też ten dzisiejszy dzień macie spędzić. Niektórzy z Was po prostu nie będą dzisiaj, powiedzą, że to był taki zwykły, nienadzwyczajny dzień. Są też osoby, które po prostu nie pójdą do pracy, nie pójdą do szkoły. Będą miały ochotę leżeć, odpoczywać i powiem tak, macie do tego całkowite prawo. Piękna jest ta karta. Mm. Kolejnym znakiem są bliźnięta. A wy za to dzisiaj ogniście. Dlaczego? Dlatego, że, może tak Wam pokażę bliżej, dlatego, że mamy króla takiego ognistego, buław i wy będziecie chcieli zaistnieć. Wy będziecie chcieć dzisiaj inspirować siebie, innych. Wy może będziecie chcieli rządzić, nawet wam się włączy rządzicielstwo, ale będziecie motywować, możecie przejąć rolę kierownika, przywódcy. Może dzisiaj czeka was awans? Kto to wie? Mężczyzna będzie ważny. Coś czuję, że jakiś baranek się wam tutaj trafi, ale może to wy dzisiaj zabłyśniecie. Staniecie, tak jak tu piszę, w świetle reflektorów. Możecie przemówić publicznie. Możecie wyrażać swoją wizję, ale widzę, że oczy innych będą na was tutaj skupione, także będziecie przyciągać płeć przeciwną. <laughs> Zobaczymy, co dla raczka, tak? Och, jak pięknie. Trójka kielichów. Archanioł Uriel się dzisiaj wami, kochani, opiekuje. Trójka kielichów mówi o beztrosce, zabawie, świętowaniu. Być może ktoś urodziny ma, imieniny i tam pójdziecie. Może otrzymacie radosne nowiny, zaproszenia. Może i w pracy ktoś ma urodziny.
Ktoś z Was może otrzymać pierścionek zaręczynowy, ktoś z Was może dowiedzieć się, że jest w ciąży. Możecie, kochani, zdobyć dyplom, uznanie. No jest tutaj taka radość na tej karcie, że naprawdę może trzeba się odezwać do znajomych, do przyjaciół. Może trzeba po prostu y, wykonać ten telefon wreszcie. Razem, razem, nie osobno, tylko razem. Może do rodziny się trzeba odezwać, zadzwonić, co? Ale na pierwszy plan wychodzi, dzisiaj jest taki luzacki dzień, dzisiaj jest taki radosny dzień, dzisiaj przyjdą wiadomości, które bardzo, bardzo Was ucieszą. Kochane lwiątka, karta dla Was. Szóstka buław, no coś pięknego, kochani, dzisiaj Wami też się opiekuje Uriel. I słuchajcie, jest tu jakieś małe zwycięstwo dla Was. Drogą online możecie kogoś poznać, ktoś Was może pochwalić, ktoś może em, powiedzieć wy i nikt inny. Dzisiaj będziecie dokonywać mądrych wyborów. Dzisiaj macie szansę na sukces, awans, nagrodę, mm, wygranie nawet w totolotka i dużo się będzie działo, dużo wiadomości. Sprawdzajcie te spamy, sprawdzajcie inne wiadomości, bo tam będzie coś ciekawego dla Was. Panienki. No wy też, kochani, <laughs> macie ogniście, ale panienki będą chciały rządzić troszeczkę. Wami się opiekuje dzisiaj Archanioł Ariel, więc wszelkie próby, prośby wysyłamy do Ariela. Bądźcie dzisiaj pewni siebie. Nie dajcie sobie nic wmówić. Będziecie musiały odpychać ataki. Musicie walczyć samotnie przeciw innym. Wy macie swoje przekonania i będziecie stały i obstawały przy nich. Coś czuję, że inni będą chcieli na was coś zepchać, coś, żebyście zrobili. Dużo ludzi powie tak, tak, panna i będziecie mieli tego po prostu serdecznie dość. Co dla wagi? A dla wagi, kochani, taki dzień nostalgii. Piątka kielichów. Opiekuje się dzisiaj wami Archaniel Chamuel, więc radziłabym do niego zwrócić się o pomoc. Coś tu nie wyszło. Nie są te sprawy takie poukładane, jak my byśmy sobie tego życzyli, chcieli. A może trzeba właśnie wybaczyć komuś. Pamiętacie wczorajszą czy przedwczorajszą kartę dnia?
Nie jest łatwo wybaczyć, ale za długo skupiacie się na tym, czego nie ma, co jest negatywne, co wam popsuło humor i dzisiaj ktoś może wam popsuć humor. Dzisiaj poczujecie żal, dzisiaj będziecie myśleć o jakiejś sprawie intensywnie, nie będzie wam dawała spokoju. A czemu to się stało? A czemu tak powiedzieli? A czemu tak? A czemu nie mogę z tego wyjść? I mnóstwo w głowie powstaje pytań bez odpowiedzi. Tylko pamiętajcie, że jeśli sprawy dzisiaj nie idą tak, jak oczekiwaliście, to jest tylko dzisiaj, a jutro będzie inaczej. Kochane skorpiony, dla Was, kochani, król kielichów. No i słuchajcie, bardzo mocno e, męska osoba Wam się zaznacza, z, z żywiołu oczywiście waszego, wody, czyli może jakiś skorpion inny, może rybka, może raczek. Ale spotkacie osobę godną zaufania. Może to was inni zobaczą, taką honorową, oddaną, fajną, bezpieczną osobę. Możecie spotkać osobę, do której serce dzisiaj zabije. Możecie porozmawiać z kimś ważnym dla was. Macie szansę, bym powiedziała, na stały związek. To, co się będzie dzisiaj wydarzało, będzie dobre, sprawiedliwe, od serca. Ale bądźcie też ostrożni, bo możecie być trochę melancholijni i, i wiecie, zgadzać się na wszystko, tak? Ja coś czuję, że jakieś spotkanie z przyjacielem, przyjaciółką. No. Strzelczyki. Och, och, co tu się będzie działo. As kielichów. Opiekuje się wami Archanioł, Haniel. Będziecie dzisiaj pięknie wyglądać, będziecie dostawać piękne wiadomości, będziecie romantyczni, piękni. Będziecie przyciągać inne osoby. Możecie spodziewać się listu miłosnego, w ogóle jakiegoś mi- miłego listu. Możecie się z kimś zaprzyjaźnić. Zobaczycie, że to będzie jeden z piękniejszych dni w ostatnim czasie. Wow! Co dla koziorożca? No, rewelacja, dziesięć denarów. Mówi, żyli długo i szczęśliwie, mam cudowną rodzinę, cudowną pracę. Pod względem finansowym bardzo dobry dzień, poczucie spokoju. Może tutaj, kochani, e, otrzymacie jakieś pieniądze, podwyżkę, awans. Może się dowiecie, że dzidziuś będzie. Tradycje rodzinne z tej karty też y, można odczytać. Zwróćcie się dzisiaj do Archanioła Jofiela. I jeżeli coś dzisiaj chcecie kupić, sprzedać, to jest to bardzo, bardzo dobry dzień.
Wodniczuliś będzie się martwić. Nie wiem, o co Wam chodzi, ale Archanioł Michał może tylko tutaj Wam pomóc. Smutek, dziewiątka mieczy. Nie mogę spać, nie mogę jeść, nie mogę o tym przestać myśleć. Jakaś porażka. Tworzycie w głowie historie, które mogą się nigdy nie wydarzyć. Dzisiaj możecie dowiedzieć się, że ktoś jest w więzieniu, w szpitalu. Dzisiaj możecie nie spać w nocy, bo o czymś będziecie myśleć, może z pracy. Głów, w głowie siedzicie i główkujecie w kółko to samo. To jest karta, która Was ostrzega. No i rybeńki doczekały się. No i bardzo dobrze, żeście tak długo czekały, bo macie przecudowną kartę As denarów. O czym karta mówi? Że Archanioł Azrael się Wami opiekuje i możecie spodziewać się pieniędzy, przypływu yy, na przykład dostatku, sprzyjającego losu, sprawy materialne, zawodowe, finansowe będą na bardzo wysokim poziomie. Możecie otrzymać pracę, możecie otrzymać nowy kontrakt, zlecenie, pieniądze, na które czekaliście, do Was przyjdą, możecie podpisać umowę, ale też może i dzisiaj postanowicie wybrać datę ślubu. Może dzisiaj macie rocznicę i otrzymacie pierścionek. W każdym bądź razie cudowny, spokojny dzień. I tego Wam, kochani, z całego serduszka życzę. Wracamy do naszych obowiązków. Życzę Wam miłego dnia, buziaki. Pamiętajcie, like, komentarz, kto nie ma subskrypcji, subskrypcję. Ja idę na kawusie. Bardzo dziękuję dwóm osobom. Dwie osoby mi dzisiaj postawiły kawusie. Bardzo Wam dziękuję. Jest mi bardzo miło. Zaraz właśnie się napiję. Dziękuję i do usłyszenia. Pa, pa, skarby.